Witam pięknie. Bardzo serdecznie zapraszam Was wszystkich na kurs oazowy dla animatorów muzycznych. Te rekolekcje, warsztaty dają kapitalną okazję, żeby najpierw zająć się tym, co jest najistotniejsze, relacją z tym, który jest harmonią samym w sobie, relacją z Bogiem. Po pierwsze, zająć się tą relacją, przyjrzeć się jej, ale też nauczyć się ją wyrażać w taki sposób, że stanie się on komunikatywny dla innych, stanie się źródłem zaproszenia do tej najważniejszej relacji w życiu każdego człowieka, aby rozpoczął już tutaj swoją drogę świętowania w wieczności. Tegoroczne KAMuzO to już 10. odsłona, można powiedzieć pierwsza swoista okrągła, jeszcze może nie jubileuszowa. Od samego początku tam, gdzie jest śpiew i muzyka w kościele, tam ona jest związana z liturgią. Dla środowiska, które tworzy te warsztaty, te rekolekcje, bardzo bliski ideał Chrystusa Sługi. Sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki bardzo mocno wydobył jakby ten ideał właśnie w związku z liturgią, ze służbą, która staje się i równocześnie i ewangelizacyjna, i katechetyczna, i takim rzeczywiście miejscem spotkania ludzi kultury, która dzisiaj staje się płaszczyzną porozumienia dla wszystkich ludzi dobrej woli. Jak nauczyć się przekazywać to, co jest najważniejsze, jak stać się sługą w rozumieniu Chrystusowym? To znowuż na te pytania daje odpowiedź na pewno cały zestaw treści, który oprócz tej muzycznej warstwy jest podczas rekolekcji przekazywany. Jeśli tylko chcesz, to serdecznie zapraszam, skorzystaj z tej propozycji. Szczęść Boże.